Moment, mam tutaj pytanie na czacie. Cześć, złoto już patrzyłeś, bo miałem tel i musiałem odejść od kompa. Nie, nie patrzyłem, także zaraz spojrzymy. Wczoraj mówiłeś o tym potencjalnym zjeździe na 1730. Bardziej 1735. Dobra, tu chyba jest tak, tu będzie to złotko, na którym powinienem mieć tam to pozaliczane. I dobrze. Tu jest poziom do rozliczenia dziś. Ten poziom też był do rozliczenia, bo nie był dotknięty i został rozliczony. Ten poziom też sobie tutaj zaznaczyłem. I chociaż on był zaliczony, ale go zaznaczyłem jako wybicie stopów. I jedziemy przynajmniej tutaj krótkoterminowo. I teraz tak, na H1 tutaj jest poziom, nie wiem, czy to będzie widać, tu jest poziom do rozliczenia, już tak go zaznaczę w ten sposób, to jest tam 1732. Założyłem, że 5, tak żeby przy gwałtownym ruchu, żebyśmy nie zostali z tą pozycją. Czy ta pozycja może zostać dłużej? Oczywiście, że może, bo tak się czasami zdarza. Szczególnie, że mieliśmy taki ważny poziom na poziomie 1777,71, czyli takie lustrzane odbicie. I teraz w myśl pewnej tezy, którą postawiłem, gdy zobaczyłem, że na takim poziomie został nam poziom i to na dłużej, zaznaczyłem sobie ta czerwona, ta pomarańczowa linia. To jest ten poziom. Odmierzyłem wtedy maksymalne wychylenie w dół od tego poziomu i maksymalne wychylenie w górę jest w okolicach 1832. I to jest to, gdzie oczekuję, że dojedziemy. Tam są też poziomy fiolet, tam są też poziomy, znaczy fiolet, akły. Fiolety w tym sensie, że fiolety kiedyś, akły miały kiedyś kolor fiolet i stąd takie małe zamieszanie fioletowo-akłowe, ale będziemy w tej chwili mieszamy na serwerach, będziemy zmieniać tam te kolory i one wszystkie będą w kolorze aqua. To, czego oczekuję, to te 1832 na górze do zrobienia, więc interesuje mnie w tej chwili, co cena zrobi tutaj na tym 1777,71. Jeżeli przebijemy w dół, to lecimy na ten 1832,35 i wtedy stuwa w górę. Albo drugi wariant, lecimy na 1832 i patrzymy co dalej, bo wtedy domkniemy setup. I jak ten setup domkniemy na tym 1832, no to zostaje nam tak naprawdę kierunek ku dołowi, bo tam poza fioletem na 1740 jest też brown. Brownów na złocie poniżej ceny praktycznie nie ma. One są rozliczane.
Tylko czasami trzeba chwilę poczekać. Więc zobaczymy tutaj to lustrzane odbicie. Nie zwróciłbym na to uwagi, chociaż jak gdyby tak samo z siebie te 1777,71 jest takim fajną, fajną cyfrą, no ale wtedy został nam tutaj poziom. I on zwrócił na to uwagę, zaznaczyłem, no i właśnie mamy na tą chwilę jedną połówkę, drugiej połówki na 1830 nam jeszcze brakuje, żeby powiedzieć, że ten setup też działa. To tak a propos złota. Tak, tu jest, momencik, może spróbuję powiększyć, może będzie widać, to Wam dokładnie powiem, jaki to był. O, tu jest ten brown dokładnie i to jest tak, 1740, a to będzie ten poziom, który na minutówkach nie będę się tam już cofał, ale to jest ten poziom, który też miał być zrobiony na fioletach 1732,38. No i zobaczymy, co tutaj się wykona. Na tą chwilę jadę tutaj z tymi małymi pozycjami. Yellowy są na górze, tu i tu, i yellowy są reakcyjne, nie? Ale jak widzicie, to te yellowy też były w jakiś sposób rozliczane, więc one tak przypadkowo to one tutaj nie zostały. To, czego bym chciał, no to jakiś strzał właśnie podanych w te okolice i jazda do góry. Czy to będzie strzał, coś takiego jak tutaj, że po prostu zrobimy ten ruch i zaliczymy te poziomy w ciągu jednego, dwóch, maks 3 dni. No zobaczymy.